Całkiem niedawno opowiadałem Wam o tym, jak profesor Stępień zaproponował, aby w gminach ograniczyć demokrację, to znaczy wójtów, burmistrzów i prezydentów miast ze swojego grona wybierałaby Rada Gminy czy Rada Miasta. Jest to pierwszy krok ograniczania demokracji ogólnie w Polsce, tak, ale zaczynam, chcą zacząć od tego, aby w samorządzie był ten zrobiony pierwszy krok. Całkiem niedawno odbyła się w Polsacie debata, w której wzięli udział premier Pawlak, premier Miller, Jan Krzysztof Bielecki i prezydent Komorowski. Tam padły różne propozycje, zaraz je przeanalizujemy. Według mnie jest to powoli przygotowywanie nas, oswajanie z taką myślą, że w sumie może ten wybór prezydenta przez wszystkich mieszkańców, przez wszystkich obywateli to nie jest taki dobry pomysł. Widzimy, co się dzieje w Europie, czy w ogóle na świecie z demokracją, zwłaszcza w Europie, kiedy demokracja ta liberalna nie pasuje, wyniki wyborów tej demokracji liberalnej nie pasują elitom, wprowadzane są różnego rodzaju mechanizmy modyfikujące wybory. W Polsce mamy już takie przykłady, mówiłem o ograniczeniu kadencyjności w samorządach, teraz pojawiają się pomysły ograniczenia po prostu nawet wyborów. Jako pierwszy głos zabrał prezydent Komorowski, który powiedział o tym, że no to zbieranie podpisów, te sto tysięcy podpisów to jest za mało, bo te sto tysięcy podpisów miało służyć temu, aby ograniczyć plankton polityczny. Zobaczcie, jakiego języka użył, takiego stygmatyzującego, tak? Czyli ludzie, którzy mają jakieś poglądy, którzy, ma, którzy mają swojego przedstawiciela, choćby to było pięćset tysięcy osób, no to nie pozwolimy im, elity mówią, nie pozwolimy im wystawić takiego kandydata, bo my wiemy lepiej, ten limit stu tysięcy, chociaż i tak kosmicznie duży, według mnie powinien zostać podniesiony. Tak twierdzi Bronisław Komorowski. Zobaczcie ten fragment.
Ja uważam, że przestał działać próg, który wprowadzono do ustawy po to, aby nie było tego ogromnej ilości planktonu politycznego w kampanii wyborczej prezydenckiej. To było te sto tysięcy zbieranych podpisów. Ja mogę iść, mogę się zakładać, że absolutna większość tych osób, które kandydują, a które nie mają zaplecza politycznego, po prostu kupiło te, te głosy od wyspecjalizowanych firm, które się tym trudnią. No to znaczy, że ten mechanizm pewnego ograniczania właśnie planktonu politycznego już nie działa.
Jak widzieliście, plankton polityczny, czyli mniejszość, która ma swojego przedstawiciela, nie powinna mieć według prezydenta Komorowskiego możliwości go wystawienia w wyborach, albo przynajmniej mieć bardzo utrudnione możliwości takiego kandydata wystawić w wyborach. Kolejny głos to głos premiera Pawlaka, który powiedział, na początku mówił dosyć rozsądnie, że mamy, nie mamy nadmiaru demokracji, ale później w końcowej części programu powiedział o tym, że w sumie to może jakaś rada mędrców, jakaś rada tych starszych, tych mądrzejszych mogłaby wystawiać kandydatów, którzy by startowali i to ludzie wtedy mogliby wybrać z tego grona, którym ci starsi, mądrzejsi im przedstawią. Posłuchajcie.
Bo kiedyś nie było wyborów i chodziło nam o to, żeby wybory były, żeby były wybory pluralistyczne, żeby można było wybierać. No to mm, mamy teraz więcej zgłoszeń. Wyborcy sobie na pewno z tym poradzą, nie będzie z tym problemu. U nas myślę, że nie, nie narzekajmy na, na nadmiar demokracji, raczej narzekajmy trochę na jakość. Rozwiązania takie na przykład chyba jak we Francji, że tam kandydata na prezydenta zgłaszają osoby zaufania publicznego.
I na koniec creme de la creme, czyli premier Miller, któremu ostatnio zdarzało się powiedzieć coś z sensem, coś mądrego i w kwestii polityki zagranicznej Polski, i w kwestii na przykład ekshumacji wołyńskich. No to w tym przypadku dał głos ten stary jego sentyment do czasów totalitarnych. Czym skorupka za młodu nasiąknie, tym na starość trąci, jak mówi powiedzenie. Więc mamy tutaj w jego wypowiedzi echa tych tęsknot za dawnymi czasami, ponieważ powiedział o tym, że to Zgromadzenie Narodowe powinno wybierać prezydenta. Mamy już taki przypadek w historii trzeciej R P, chyba tęskni mu się za wyborem tego jednego słusznego kandydata. Posłuchajmy, co powiedział.
Najwyższy czas, żebyśmy wrócili do dobrych wzorców międzywojennych i wprowadzili zasadę wyboru prezydenta przez Zgromadzenie Narodowe, a nie w głosowaniu powszechnym.
Jak słyszeliście, w tych wszystkich wypowiedziach pobrzmiewają takie głosy mądrzejszych, tych, tej elity, która chce powiedzieć, no dobrze, my teraz wiemy lepiej niż wy, ponieważ tych kandydatów teraz będzie prawdopodobnie piętnastu z siedemnastu, którzy przeszli, złożyli tę wymaganą liczbę głosów, ponieważ dwóch zostało, nie zostało dopuszczonych, tak, unieważniono im tam kilkadziesiąt tysięcy głosów. To mamy, będziemy mieć prawdopodobnie debatę piętnastu kandydatów na prezydenta. No i ta ilość, ta liczba kandydatów się elitom nie podoba, bo może się okazać, że wśród tej, tych kilkunastu kandydatów będą głosy rozsądne, będą głosy takie, które do tej pory w debacie publicznej się nie pojawiały, a chyba tego elity właśnie nie chcą. Widzimy bardzo dużą zmianę na naszym takim rynku politycznym.
Myślę, że będziemy obserwować takich zmian więcej. One będą moim zdaniem przygotowywać nas do tego, aby za ileś lat wprowadzić takie zmiany w prawie, aby odejść od chyba najbardziej lubianego przez Polaków trybu wybierania polityka, czyli tego bezpośredniego wyboru prezydenta. Te wybory cieszą się największym zainteresowaniem i największą frekwencją, a polem, który będzie takim królikiem doświadczalnym, będą samorządy. Zobaczymy prawdopodobnie za kilka lat próbę wprowadzenia jakichś zmian w ustawie o samorządzie gminnym, gdzie wójtów, burmistrzów i prezydentów miast będzie się wybierało w sposób pośredni, tak? Czyli najpierw będziemy wybierać Radę Gminy czy Radę Miasta, a ta rada z, z własnego grona czy osoby z zewnątrz będzie wybierana na prezydenta. Prawdopodobnie zostanie znów przedstawiona nam jakaś argumentacja, że to dla dobra demokracji, że powinniśmy tutaj wprowadzić jakieś mechanizmy modyfikujące i to będzie taki króliczek doświadczalny. Jak Polacy przyzwyczają się, że swojego wójta, burmistrza czy prezydenta swojego miasta wybiera im jakaś rada mądrzejszych, to wtedy po jakimś czasie zostanie zaproponowany mechanizm modyfikujący również wybory prezydenta Polski. Bardzo bym się tego obawiał, chociaż oczywiście demokracja ma swoje wady, to w tym modelu, który obecnie funkcjonuje, chyba jest do przyjęcia z modyfikacjami być może drobnymi, związanymi ze zbieraniem, z debatami i tak dalej, ale ja bym sobie życzył, żebyśmy się jednak uczyli tej demokracji lokalnej w taki sposób, żeby jak największa liczba osób chodziła do wyborów, żeby miała swoich reprezentantów w Sejmie czy w Senacie, bo przecież i tam jest próg wyborczy, tam jest też ordynacja większościowa, więc obserwujmy to, co się dzieje, pilnujmy demokracji, a w ogóle ciekaw jestem, co wy o tym sądzicie, jakie są wasze opinie na temat tych ostatnio proponowanych zmian. Trzymajcie się i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!